Elo, elo, z tej strony Miqsu i dzisiaj gramy na serwerze moim. Dzisiaj będę zbierał, będę kopał. No i wykopałem 19 diaksów. Jak możecie zobaczyć na filmiku. Ogarnąłem sobie kolejnego wieśniaka.
Naprawdę?
Okej, zjem sobie baraninę. I musimy zejść, żeby wykopać wszystko. Mam cały plan, żeby wszystko poustalać. Mam tutaj...
Co, to już wszystko, nie?
O Boże. Dobra.
Da, najwyżej. Najwyżej nie będzie miała.
I muszę niżej podłogę wykopać.
Zamknij się.
Okej.
Jest!
Dobra. Jeszcze wezmę pochodnie. Tutaj będę stawiał. No i czas do kopania. Jak lubicie takie odcinki, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. To będzie fajnie. Okej. Pomyślicie, że to jest kliker. To nie jest kliker chyba. Bo ja mam inną myszkę bezprzewodową i dlatego tak szybko klika. Dobra, włączę dźwięki. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra. Chyba sobie za niedługo kupię sobie nową myszkę. Żeby nie było takich klikerów i żeby działał mi scroll. No tutaj działa, ale widzicie, jaki tu jest kliker. Połowę mamy. Prawie. Okej. I serwer będzie aktywny. Nie wiem, ale będę pisał, kiedy będzie pod najnowszym filmem, będę pisał, kiedy jest serwer odpalony. Okej. To patrzcie, czy nie jest serwer odpalony. Tutaj coś jest, ale nic mnie to nie obchodzi. Jeszcze górę. To jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Trzy będą kratki. To będzie git.
Okej. Skończę nagrywać i wrzucę ten filmik. I już serwer nie będzie aktywny. Okej. Jeszcze tu. Okej. Wszyscy możecie napisać swój nick z Minecrafta i możecie grać na tym serwerze. Jest 70 slotów wolnych, czyli z jakieś 65 wolnych miejsc jest. Czyli wszyscy będą mogli znaleźć się na tym serwerze. Okej. Dobra. Zobaczcie. Ile tych kratek tutaj muszę wykopać. To jest 20 poziom, czyli mogę znaleźć diamenty, ale nie wierzę, że będą, bo już wykopałem 19 w kanionie. I pozdrawiam Kubid, że mi podał szansę w jednym kanionie znaleźć 19-20 diamentów. To jest 0,005 lub 0,05%. A jak źle powiedziałem, to możecie mnie poprawić. Okej. Tutaj jest na raz, dwa, trzy. To muszę tutaj... Tutaj muszę jeszcze poustawiać. Okej. To jeszcze tutaj.
Ona mi tu pozwoliła.
Weź, Michał, zacznij się normalnie zachowywać.
Okej. Tutaj wezmę jeszcze. Dobra.
Chcesz?
No i już będę schodził. Dobra.
To ja buty ci.
Wezmę jeszcze tutaj, wykopię.
Przecież nie będę się patrzył kurny na to.
No i będzie już można wykopać. Jeszcze. A dobra, zostawię tutaj. No i będzie git. Jeszcze tu. Okej. Dobra. Jeszcze wykopię sobie. Będę kopał w tą stronę. Dobra.
Sporo kilofów będę potrzebował. Okej. Sporo będę musiał wykopać, serio. No i ja zrobię magazyn, automatyczną farmę, pszenicy, wszystkiego. No, nie wszystkiego, ale które będzie mi potrzebne. Okej. No i jeszcze zrobię sypialnię. Nie wiem, co jeszcze. Kopalnię. Sporo rzeczów będę robił.
Ja się nie też.
Sporo rzeczy tutaj mam do robienia. I sporo drewna potrzebne mi jest. Jeszcze tutaj.
To na pewno jest on?
No. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Jeszcze ja będę miał opa. A dlaczego? No na innym koncie. Ale będę miał opa, żeby sprawdzać, kto ma cheaty. Ale nic nie będę brał. Jak coś wezmę, to nie będę wchodził na serwer.
Drużyna A też fajny film.
Okej.
Można ewentualnie go na ten.
Jeszcze tutaj.
No co ty no? Co ci nie liczą?
Drużyna A.
No ale w Miqsie go można znaleźć.
Daj matka pokaż.
Dobra. I mi jest potrzebny kopl, żeby zrobić takie dróżki.
KBO. No ale którego nie ma.
Później zrobię drogi, a na lewym i prawym będą tory, które będą można jeździć w różne strony. No i ja zrobię sobie swoją ten
Nie ma nic tam matka, co ty gadasz? Co ty gadasz? O, i uderzył go.
swój zamek.
Przyszedł.
No i będzie
O.
no, będzie zamek, kto będzie
Nie ma KBO.
Ty nie ma.
chciał do mojego zamku, to będzie musiał odpowiedzieć na kilka pytań
A świetnie. Jezu, jakie sporty tam.
prostych.
Ty skoki
I już mi łapią jakieś lagi.
Zamknięte dziwary. Nastawiłam.
Okej.
A co zepsuł?
Zepsuł.
A co zrobił?
No, nic nie ma.
A co zrobił?
O.
No kable pozwalał, nie czyli jak on oglądał przecież telewizor, to takie rzeczy pozwalał, przez to się poszczepiało
Dobra.
Ty, no na to ustawiłeś.
potem.
Co? A to sobie przełącz telefon.
Już myślałem, że jest to diaksa, ale jednak nie.
Widzisz, Daniel Andre Tande.
Sporo!
Ile skoczył?
Będę musiał do przekopania, ale puszczę sobie muzyczkę i będę sobie kopał.
O, nie zdążyłem zobaczyć. Ale Tande jest pierwszy. Daniel Andre Tande jest pierwszy.
Okej.
Polak, nie. Japończyk.
A to nie
Kobayashi. Kobayashi skacze, skacze.
I kto będzie chciał
Dawaj przegląd.
83.
pokopać mi drewno, nie?
Nie da się skomentować.
To dostanie całą zbrojkę żelazną na początek lub trochę później.
No ja to oglądałem kiedyś.
Nie wiem, kto będzie chciał, ale okej.
Oddaj mi go.
Wezmę, zniszczę ten kilof i już skończę odcinek. Jeszcze tutaj. O, gravel.
Michał, ona nagrywa. Przestań mi przeszkadzać.
No sporo tego gravela.
Po chamsku to robisz.
To jest żwir. Sporo żwiru jest. Dobra.
Do widzenia.
O Boże, ile tego żwiru. Okej, tutaj jest wolne. Okej, tu jest też wolne. A jakby to były diaksy, to ja nie wierzę. Okej. Dobra, już jest. No i teraz kopiemy gravel. Dobra, już ostatnie tu są. Zaraz już będę kończył. Goblin mi jest potrzebny na dróżki, będzie pożyteczne. Będzie wiedziało się, w którą stronę kto mieszka.
I pode mną jest lawa, będę musiał ją zatamować, Jezu. Okej. Chyba wykopię tą całą ścianę, ale nie wiem.
Nie dzisiaj.
Nie wiem, czy zdążę na tym całym filmiku. Okej. Sporo będę miał kobla. Okej. O, dobra. Będę robił, jak to się nazywa? Set, później będę kopał. Obsa i zrobię wieżę z obsydiana, nie wiem. Już mało zostało, serio. Ale to już na kolejny odcinek. Wyrzucę sobie te rzeczy. I jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie lajka, suba z subskrypcją. I jak chcecie na ten serwer, to zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu subskrybuję swój nick z Minecrafta. Elo!